Był taki pomysł, że jak skończę szkołę, to sobie wytatuuję wiatrak, <laughs> nawiązując do energii właśnie z powietrza. Nazywam się Katarzyna Polakowska i jestem technikiem urządzeń i systemów energetyki odnawialnej. Pomyślałam sobie, kurde, energetyka odnawialna to jest przyszłość. Takich ludzi jest bardzo mało z takim wykształceniem. Dzięki temu doświadczeniu, które zdobyłam, bo też miałam okazję z funduszy europejskich odbyć staż w jednej z firm fotowoltaicznych i dzięki temu dostałam pracę z marszu. To była jedyna firma, do której złożyłam CV i od razu dostałam odpowiedź, chcemy z tobą pracować. Dużo matmy, dużo fizyki, ale też bardzo dużo zajęć praktycznych. No pokochałam to, co robię. To jest taki męski świat, już nawet w szkole obracałam się ciągle wśród samych chłopaków tak naprawdę.
Nazywam się Marysia Pieckowska i jestem uczennicą Elektronika w Olsztynie.
Kiedyś właśnie mieszkaliśmy w bloku w mieście, teraz się przeprowadziliśmy tutaj, tutaj jest zdecydowanie ciekawiej, jest więcej do robienia. Tata też mnie ze sobą dużo razy gdzieś zabierał, pokazywał, jak co działa. No to gdzieś tam taka zajawka została. Mimo wszystko to uczy życia i pracy i żeby szanować swoją pracę, swój czas. Kończąc elektronikę, oprócz technika i zawodu mam też dodatkowe umiejętności i certyfikaty. Można tutaj się bardzo dużo nauczyć, dużo zrobić dodatkowych kursów, specjalizacji, bo przecież mamy te fundusze europejskie.
Ważne jest moim zdaniem podążanie też trochę za takimi trendami, żeby być na bieżąco właśnie z tą energetyką odnawialną, żeby w to inwestować, żeby to sobie zakładać, bo dzięki temu jesteśmy niezależni.